Hej wszystkim, z tej strony Poziomka, a oto kolejny odcinek z gry Shrek 2. Tak, moi drodzy, zaczynamy w miejscu, gdzie ostatnio skończyliśmy. I w sumie nagrywam to od razu po tamtym odcinku, także ciśniemy, no ciśniemy. Aha, to są te zbóje, takie stricte zbóje. Ło matko, stracił czapeczkę. Nice. Podróżny?
Tak jest.
Ale zrobię im tego. Oni tu nie przyjdą? Hehe. Nie, nie mogą tu przyjść? Ojoj. O nie, uderzy mnie.
Nie w nos.
Wiedziałam. <gasps> Moje pieniądze!
Poczułem to.
Ale ich matka, ja go zmiażdżyłam. Aż mnie to zabolało. Tutaj muszę też się pilnować, bo tutaj też były jakieś szczeliny, więc bądźmy ostrożni, bądźmy uważni. Siema! Ej, chciałam dwóch naraz. Lubię ich miażdżyć. Matko, jakie to jest satysfakcjonujące. Przepraszam, ale jestem pacyfistką, ale tutaj mogę, okej? <laughs> Wow, ale zabezpieczenia przed łogrem. Mhm, będzie skok na siano. Juhu! Idź precz, do mamusi. O, uuu. Ej, dobra, już się bałam o moje pieniądze. Ej, a w sumie będę musiała wykorzystać to takie śmieszne zaklęcie.
Hej, co jest?
Ten eliksir do pięści.
Kolejna anonimowa ofiara.
Ale nie wiem, ile ich jest, jeszcze mi tutaj ich wyjdzie. No, to wszyscy. Genialnie. O. Także co? Dobra, użyjemy tu na nich, użyjemy supermocy, super mięśnie. Chcę super mięśnie.
O, ale przypakowałem.
Rocky Balboa. <laughs> Jadź! <laughs> Ej! Zmarnowałam. Nie, dobra, nie zmarnowałam.
Uwaga, może boleć. Przepraszam, przepraszam.
Ej, słabe te mięśnie. Po co mi one? Aha, dobra. Już padli.
Miłego dnia! O tak!
Tego jeszcze tu nie było. Tego jeszcze nie grali.
Może trochę przesadziłem.
Siutka. Już uspokoiliście się, hopy. O, co? Nie zdążyłam obadać terenu, bo <laughs> zaczęłam ich gonić, bo chciałam ich pobić. Jaka przemoc z mojej strony bije. No nie za fajnie, nie za fajnie pozioma. Mogę podnieść? Nie. No to nie. Nikogo do niczego nie będę zmuszać.
Jakie mięśnie. Shrekcio. Shreksio, pamiętacie jeszcze Shreksia? Cześć, Rysiu.
Zapisuję.
<gasps> Nice. Sierotka Marysia, serio? Za handel substancją, od której wzięło się jej imię. <laughs> O matko, nie, to jest za mocne. Ja cię, nigdy tego nie ogarnęłam. Nigdy tego nie ogarnęłam. Nigdy tego nie rozumiałam. Mam 20 lat. Gram w tę grę w sumie po 9 latach i wszystko już rozumiem. O matko.
Mam tu coś dla ciebie.
O matko. Ja się ta gra jest straszna. <laughs> O, wychodzę jak somebody once told me do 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 do. I już nie mogę tam wrócić. O nie, to są te głupie dzieci, nie lubiłam ich. One się tutaj bawiły i mnie obrażały. I nie mogłam im nic zrobić. Ej, w sumie ciekawe, czy to jest jakieś tajne przejście, bo nigdy się nad tym nie zastanawiałam, ale one... Nie mogę tego podnieść? Zawsze chciałam do nich doskoczyć, ale bym... Nie widziałam. Gówniarze. O ja cię, ale dobra, ja nie wiem, czy ja mogę używać takich słów. Nie powtarzajcie tego, o, może tak powiem. <laughs> Wiecie, co jest jeszcze najgorsze? Ja pracuję z... Czekajcie. Sekunda. Okej, już jestem. Wiecie, myślałam, że mnie woła siostra, że jestem za głośno czy coś, więc nie chciała mi przeszkadzać, no bo wiecie, jednak ma te zajęcia, a cienkie ściany i te sprawy i nie chcę przeszkadzać. Tak czy siak, <laughs> ja swego czasu przez 2 lata tak w sumie pracowałam jako opiekunka. I ja jestem strasznie wrażliwa, jeżeli chodzi o dzieci, ale widzę, że ta gra mnie nieźle, no wiecie, zmienia. Ale nienawidzę, ale to nienawidzę, jak ktoś mówi na dziecko bachor. Nienawidzę tego, po prostu wyeliminowałam to słowo z mojego języka, o, może tak. Czy on leciał? On był w powietrzu? Co? Ała, mam opaskę we włosach i wiecie co? Wbija mi się, ona mi się wbija, ja ją może ściągnę.
Może trochę przesadziłem.
A, ajajajajaj. O matko. Czuję moją głowę teraz.
Kolejna anonimowa ofiara.
Opaski nie są dla mnie. Opaski ani trochę nie są dla mnie. Ała, ale mi się wbiła. Teraz patrzę, że mam głupio ustawiony mikrofon.
Poprawiłam, mam nadzieję, że będzie lepiej. Nice, nie złapało mnie to dziadostwo. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Teraz robimy slalom. Nie chce mi się was bić. Uuu, goń mnie. O kurde, to nie był plan. Siema! O nie. A ten się dołączy? Nie. <laughs> Ej, dobra.
Uwaga, może boleć.
Otworzycie? Nie trzeba, dzięki. Dobrze, to tutaj musi być jakaś ta śmieszna... Tam jest studnia. Ale to tu musi być jakiś ten list gończy, no musi. Czy ja widziałam wór kasy? Tak. Tam, dobrze. Niech sobie będzie.
To dla mnie?
Okej. Pam, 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 pararatam, tum, tum, turutum, tum, tum. Okej. O nie, tam jest ta... Tam jest to O nie, ja wiem. Tam będzie studnia, ja się studni bałam.
Tak jest.
No, byłam tak przerażona, jeżeli chodzi o tę studnię, jak ja miałam tam iść do tej studni, proszę ja was. Przecież to była jakaś masakra. O, pieniądze, pieniądze, pieniądze.
Ładnie tu u was.
Pięknie. Hajsiwo jest. Dobra, no to będzie ciąg za wajchę krąg, no bo co innego mi zostało. Idziemy. A bo to jeszcze... Aha, nie, to było na odwrót. Ja z tamtej studni chyba No. Dobra. Ja idę tam. A potem wyjdę z tamtej studni. Dobra. Dobra, to teraz tak.
Tak jest.
Bawimy się w... Nie wiem czego. Ale to jest nieopłacalne. Znowu użyję pięści, bo oni będą znowu wychodzili z krzaków.
Przestań. Coś dla ciebie.
Nice. I będzie ich więcej.
To ja wezmę tę monetkę. Może trochę przesadziłem.
Nie chcę, żeby mi brali pieniądze.
Monetki!
Moje pieniądze. Ciekawe? Wow, a to już było takie brutalne dosyć.
Kolejna anonimowa ofiara.
Kto jeszcze? Kto jeszcze? Dawaj na ring. Dawaj na ring. Kocham takie skróty robić sobie w grze. Uwielbiam. Są najlepsiejsze. Tu trzeba być delikatnym.
Gol!
Gol!
To dla mnie?
Nice.
Fajnie.
Fajnie. <laughs> Dobra, i teraz co? Będzie zaraz siup do... A nie, to tam się w końcu idzie do tej studni, nieważne. Mi się już to miesza. Pam, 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 pararam, pam, Rysiek mnie zapisał. Cudownie. Aha, jeszcze... Dobra, już pamiętam. Już pamiętam. Pamiętam to jak przez mgłę, ale pamiętam. Najsiwo. Wzgórze.
To pewnie ta studnia, do której mam wskoczyć.
<laughs> Wiecie, jak się bałam skakiwać do tej studni. Masakra jakaś. Trauma. Trauma, po prostu trauma, taka konkretna. Oczywiście nie zbiorę wszystkich monet, bo nie umiem skakać. Wiecie, jak ja się tu bałam chodzić. Ej, taka totalna komnata tajemnic, nie uważacie? O nie. Wiecie, jakie mam podejście do pająków? Nienawidzę ich odwłoków. Po prostu ich odwłoki to jest najobrzydliwsza rzecz. Dobra, są gorsze rzeczy, jak galart albo galaretka w szynce. Matko, jak ja zaczynam o tym myśleć, naprawdę zbiera mi się na wymioty, mam coś takiego. Ale jak czasem, <laughs> matko, jak myślę o tych odwłokach, po prostu ich odwłoki.
O tak!
O matko! O. Nie mam arachnofobii, no bo ja w sumie pająków to się niezbyt boję, ale mnie brzydzą ich odwłoki i to tak totalnie.
Nie lubię pająków.
Ja nawet nie wiedziałam, że to możliwe, że coś cię może obrzydzać, a nie boisz się tego. Po prostu ble. Te odwłoki są...
Oby to nie były wampiry.
Jak myślę, że zaraz miałabym dotknąć tego odwłoku samego. Nawet nóżek bym mogła, nie ma problemu, ale te odwłoki, proszę ja was. Masakra.
Spadaj, Gacek.
Gaz. Wow, ale dostałam nitro. Halo, halo. Nice.
Gotowe.
Jaki tu był kiedyś speedrun robiony, kochani. Jakbyście wy wiedzieli, jak ja się tak bałam tej studni.
Uwaga, może boleć. Kolejna anonimowa ofiara. Jaki mały pajączek.
To było ciężkie, nie umiałam tego przechodzić. To pamiętam, matko. Super, wyszło mi. Jestem ciekawa, jak wyglądam... Nie wiem. <gasps>
Eliksir tyci tyci.
O matko.
Może trochę przesadziłem.
No cóż. O.
Przepraszam, przepraszam.
Od razu inna muzyczka. O nie, ty jesteś duży. O, ble, twój tyłek, fu. Dajcie list gończy, to powinien być list gończy.
Właśnie, szukamy szczelin. Zapomniałam o szczelinach, ale nie widziałam żadnej w sumie. Cześć. Daj mi spokój. Zostaw mnie. Dobra. Ej, ale w sumie one są chyba tak samo zdesignowane jak te z tej...
Lubię nietoperze.
Z komnaty tajemnic, tak mi się przynajmniej wydaje. Ach. Dobra, dawać mnie na górę.
Nietoperze.
Gdzie mam wam pójść? Tu pójdę.
Mam tu coś dla ciebie.
Siema. Super. Tylko żeby tam był jakiś list gończy. Blisko.
Nie lubię pająków.
Znowu idzie do mnie. Chodź tu do mnie, poczuj się swobodnie. Przy mnie bądź.
Jaki mały pajączek.
Kruszka Chrzestna S.A. Nasza oferta ci oczar. Jednej niewidzialność w zasięgu jednej chwili cię wywar spędzi stol. Dziękujemy i zapraszamy ponownie. O ile będziesz
I ten wagonik pojedzie? Bo już nawet nie pamiętam. Nie.
Spadaj, Gacek.
Ej. To jak ja mam tam wrócić? A nie, dobra, git. Chyba tak powinno być. Super. I na górę. Go, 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 go. Nie. A <laughs> ja zrobiłam kółko. No nieźle. Nieźle pozioma. I tu pozioma. Nice. Wyszło ci to, dziewczyno.
Uwaga, może boleć. Kolejna anonimowa ofiara.
Okej. Tam coś było, ja to pamiętam, ale... O, siema.
Czterolistna koniczyna. Stawiam na zielone.
Okej.
Ej, wystarczy.
A mogę go zabić? O, pierwszy gacek zabity. A tu nie było jakiejś takiej śmiesznej szczeliny? Nie było? Chyba nie. No dobrze. Ale ja tu często ginęłam, naprawdę. To była masakra jakaś. Ale i tak w finałowych scenach będę wam opowiadała takie historie związane ze Shrekiem, że no nie uwierzycie po prostu, co się działo w tej grze. Siema! Siema, byki.
Tak jest.
Przyszedłem zrobić porządek.
Pieniądze albo życie.
Pieniądze. Uuu, wow! <laughs> Dobrze.
Tak!
Hej!
Przepraszam, przepraszam.
Typie, dobra.
Następnym razem nie będziesz miał tyle szczęścia.
Nie ma co. Ale się tą myszką naklikam. Wow, wow, wow. Otworzyli mi przejście. Wiecie, ja się tak odwracam cały czas.
Mógłbyś przestać?
Dobra. Mam was dość.
Au! Nie ma żartów.
Użyj.
Nie ma. Aha!
Uwaga, może boleć.
Zasadzimy kwiatki. Pięknie. Nie dziękujcie mi. Podróżny? Tak, to ja. Dzień dobry.
Zadziałało. Miłego dnia!
Bardzo podobało mi się to miejsce. Jest przeurocze. Nadal tak uważam w sumie. Zawsze chciałam to zcheatować i przeskoczyć. Szczury. Słyszę szczury. Ej, ale on mi śmiesznie skacze, w sensie na raz. Jak śledzik. Aha. <gasps> Niewidzialna ściana. Takie rzeczy tylko w grach, kochani. Niewidzialne ściany, to jest to. Dzień dobry. No dawać mi te szczury, łe.
Hej, co jest?
Obrzydlistwo. Chociaż ja chciałam mieć szczurka, ale one są tutaj tak ohydnie zanimowane. Normalnie szczurki lubię. A to są takie obślizgłe trochę bardzo. Mój tata nienawidzi szczurów.
Kolejna anonimowa ofiara.
W sensie mój tata to już jest emerytowany elektryk na kopalni, nie? No i jak ja powiedziałam, że jak ja chcę szczura, to tata powiedział tak długo, jak będę mieszkała w tym domu razem z nim, to żadnego szczura w domu nie będzie.
Przepraszam, przepraszam.
<laughs> No. I mam psa, <laughs> więc nie narzekam. A!
Za chwilę zobaczysz, jak się złoszczą czopy. Z drogi, szczurze!
Yeah.
Nie zaczynaj czegoś, czego nie dasz rady skończyć.
Wow, co to było? Co to było? Ej, ale...
Uważaj, kolego, bo spotka cię coś przykrego.
Wiecie, ale rymy, Shrek.
Mam tu coś dla ciebie.
Dobra, jest dobrze, jest stabilnie, tylko swędzi mnie szyjka. Lecim dalej.
Pieniądze albo życie.
Dobra, użyjemy teraz, nie wiem czego. Bon voyage.
Hej! Gdzie on jest?
Haha, ale im pokazałam.
Gdzie on?
Mam ich w nosie.
Te monetki czują się pewnie samotne.
Nie widzę go!
No. Hehe. Siema.
Przed chwilą tu był.
Siema frajerzy, siema byki.
Przed chwilą tu był!
Nie ma co się tym przejmować.
Będę się musiał mocno napocić, żeby to rozwalić.
Co? A ten gdzie? Nie można od
Aha.
No proszę, co my tu mamy?
tak sobie zniknąć.
Świetnie się
A, nulu. Aha, tyle. Nice. Whee!
Jak dmuchnę i chuchnę i twój domek rozwalę. Siop. Dobra, na górę. Ale sobie skoczę zaraz. Źle skoczyłam. Ale agresja Shrek. Rysiu. E? Co tu się wyprawia na polu? Kto się bawi blachą? Cyk. I to jest ten moment, gdzie powinni tutaj dać jakiś, nie wiem, list gończy. Ale nie. Cyk. O nie.
Przepraszam, przepraszam.
Nice.
Taki grubas ma pewnie
Tak mogę. Ej, o, przemyślany.
Miłego dnia!
Ej, jak...
Tak!
To nie fair, jak z takiego fajnego plaskacza mu dać.
Kolejna anonimowa ofiara. Zadziałało.
O, wow, ale mu wybiłam. Powinny lecieć zęby jeszcze. Dobra, a tu co się dzieje? Oni z namiotu... Tak, wychodzą z namiotu. Dobranoc.
Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda.
Co my tu mamy?
Świat jest wielki, ty go znasz.
Uwaga, może boleć?
Otwórz oczy, patrz.
Może trochę przesadziłem.
Ej, powinno cały czas działać. A nie. Siema.
Mam tu coś dla ciebie.
Ja bym chciała mieć taką akcję, że od razu się wszyscy pojawiają, używam jednego zaklęcia i jest bum bum pał.
Co?
A nie. O, tu będzie coś takiego. Faktycznie będzie jakaś <gasps> bitka. Matko, poszukiwane. Czarna ziuta. Za napaść na trzy ślepe myszy. Matko, ziuta. Nieźle. Git. Biedne myszki. Już wiemy, czemu ślepe. <laughs> Zakaz pływania. Mi? To jest boss, ale czad. Mamy tu bossa. Widzicie? Ej, a ty to co?
Przepraszam, przepraszam.
A ty to kim niby jesteś? Dobra, mam cię gdzieś. A tylko spróbuj mnie uderzyć. Siema, kolego. Bijemy się? Dobra, kochani.
Nie. Nie mogę. Nie mówcie mi nawet. Ej, ale to jest... No to po co? A, denerwuje mnie to, wiecie? To jest bardzo denerwujące.
Anonimowa ofiara.
Kiedy w końcu mogę użyć jakiegoś super, super zaklęcia, to nie.
Miłego dnia!
Ha, to jest boss! To jest boss!
Działa.
Ja się wezmę za bossa. Jeszcze go utopiłam. Haha. Jeszcze wy? No nie wiem. Zastanowię się. Uhu. Poszło.
Aha! Nie ma żartów.
Wow, ale mi chciał ten kopa zasadzić skubany.
Kogo on się ma?
Proszę.
Bo mu pozwolę. W takich powinny być. Widzicie, jakie ładnie za tym szukam? Pięknie szukam tych moich listów gończych. Ja jak dostałam misję, to dostałam misję. Nie ma czegoś takiego, że nie... Byczki. Jeszcze tego nie używam.
Jaki uroczy zapach.
Rozkoszny zapach.
Pieniądze albo życie. Różny.
Siu. O, tam jest już ten. Szopa.
Mam tu coś dla ciebie.
Będziemy kończyć odcinek. Idealnie. Ale słabiaki. Ale tu ładnie.
Ładnie tu u was.
No właśnie, Shrek dobrze powiedział.
Shrek, co tak długo?
Kurczę.
Podziwiałem krajobrazy. Spotkałem kilku turystów. Miło było. Sporo straciliście.
Ta, jasne, mniejsza. Długo będziemy tak moknąć? Stary, że też ten głupi eliksir nie zadziałał.
Nie szkodzi. Znajdę inny sposób, żeby odzyskać Fionę.
Słuchaj, ta twoja kobieta naprawdę jest tego warta.
To najpiękniejszy kwiat, który rozkwitł na tym świecie.
Aż trudno uwierzyć, że taka delikatna istota godziła się na warunki, które przyszło mi znosić.
Zdziwiłbyś się. Nie no, Shrek.
Co? To nie ja, to kot.
Zabijałem za mniejsze zniewagi, senior.
Przepraszam.
A potem nasi bohaterowie po prostu zasnęli. Nie zauważyli, że na flakoniku napisano coś małym druczkiem. Następnego dnia okazało się, że eliksir jednak zadziałał. I to jak? Może i wróżka chrzestna miała dość wredny charakter, ale trzeba przyznać, że na alchemii znała się jak mało kto.
Karol, Karol, mówiłem ci, żebyś się streszczał. Nie widzisz, że państwu się spieszy.
No więc ten do rzeczy. Nie tylko Shrek i Fiona zasadniczo zmienili image. Teraz towarzyszył im pewien wielce szlachetny rumak do usług.
Ogr zamienił się w przystojnego księcia, a królewna znów była piękna.
A to nie podobało się wróżce chrzestnej, która uparła się, że spiknie Fionę ze swoim synalkiem. Zmusiła króla, żeby kazał swoim knechtom nas pojmać. Cięcie do sceny w więzieniu, koniec nawiasu. A nie, nie, przepraszam, tego nie czytamy.
Nie, ale powiem wam, że te levele więzienne też są super. Teraz je bardzo doceniam, bo one są z trzech różnych perspektyw.
No proszę, jak miło.
Shrek, ja mam klaustrofobię. Nie mogę reszty życia spędzić w tej celi. No bo weź, zobacz. Tu jest ciemno, wilgotno, śmierdzi. O, Shrek, te ściany się ruszają.
<laughs>
Tak, ośle, są takie przypadki.
Spójrzcie, spróbuję prześlizgnąć się przez te kraty i jakoś otworzyć celę z zewnątrz.
Bogu dzięki, go już przyjąłem.
Pierwsze szło się koniem chyba. A nie kotem? Nie, czekajcie, dobra, ale to i tak, bo tu się gra chyba sekundkę kotem, a potem zmieniasz się w konia, potem w kota, a na koniec w Shreka. Dobra, ale i tak ten odcinek powinniśmy już kończyć, także dziękuję wam bardzo, że ze mną byliście podczas tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Jeżeli tak, oczywiście byłabym wam bardzo wdzięczna za skomentowanie oraz ocenienie go, a my się słyszymy już niedługo, także do usłyszenia, <laughs> no i cześć. Okej, kocie. No tak, pa pa.